Jeśli obserwujecie mnie na Instagramie, to wiecie doskonale, że rozmowa ze mną do pytania na śniadanie trafiła w końcu na antenę. Od samego wtorku napawałam się tym, że to się będzie działo. Moja rodzinka stanęła na wysokości zadania, ponagrywane mamy na różne sposoby i ja od tego czasu raz dziennie przynajmniej napawam się swoimi czterema minutami sławy. Patrzcie, kto mnie zapowiadał.
Ogromną niecierpliwością z koleżankami i kolegami z
Odbędzie się w Katarze, tak jak wspomniałeś, to fascynujące miejsce, więc warto poznać je bliżej. Dlatego na taką krótką wycieczkę zaprosi Państwa Polka, która tam mieszka i pracuje. Zapraszamy.
Pani Katarzyna mieszka w Katarze od sześciu lat. Tam pracuje, ale także nagrywa swoje vlogi. Dziś pomoże nam rozwiać szereg mitów, a przytoczyć fakty na temat życia w Katarze. Pani Kasiu, co Panią najbardziej zaskoczyło w dotychczasowym życiu w Katarze?
Kto ma ochotę obejrzeć całość tego materiału, zapraszam Was do tego, żeby skorzystać z linka, który jest albo w opisie, albo gdzieś tutaj poprzyklejany. Ale też ciekawa jestem, czy macie zwyczaj napawania się swoimi sukcesami? Dokładnie tak, mimo że to jest tylko i wyłącznie cztery minuty sławy, które prawdopodobnie w Telewizji Polskiej i na ich stronie już przeminęły dawno temu, to jednak ciągle się tym napawam, sobie oglądam, oglądam sobie te nagrania, gdzie y, słyszę też komentarze nagrywających, bardzo mi się to podoba.
No i jest nasza gwiazda.
Ale ciekawa jestem też, czy Wy macie taki zwyczaj, żeby napawać się swoimi sukcesami. Czy przypominacie sobie, co osiągnęliście? Czy macie taki zwyczaj, żeby wracać do tego, albo żeby zbierać to wszystko razem do kupy, zapisywać sobie w jakimś jednym zeszyciku albo w notatkach na telefonie? Jakie macie sposoby na to, żeby cieszyć się swoimi sukcesami? Muszę Wam powiedzieć, że to nie jest coś, co przychodzi nam łatwo. Kiedy pracuję w coachingu z moimi klientami, to zauważam i cóż, byłoby nieprawdą, gdybym powiedziała, że ja robiłam kiedyś inaczej, ale zazwyczaj mamy takie tendencje do tego, żeby dochodzić do czegoś, do jakiegoś rezultatu, po czym otrzymujemy go albo osiągamy go i on sobie jest. I mówimy, okej, dobra, załatwione i idziemy dalej. Bez zastanawiania się nad tym, że tak naprawdę to jest ogromny sukces, bez cieszenia się, bez celebrowania go, bez radowania się nim. I to jest, kochani, coś, co należy naprawdę zmienić w swoim życiu. A tymczasem zapominamy, po prostu zwyczajnie zapominamy.
A umiejętność doceniania swoich osiągnięć jest jedną z rzeczy, która powoduje, że jesteśmy w stanie osiągać kolejne. Dlatego, że skoro ja wiem, że coś osiągnęłam, to wiem, że potrafię sobie poradzić w określonych trudnych sytuacjach. A skoro potrafię sobie poradzić w tych sytuacjach, które były za mną, potrafiłam wtedy, to znaczy, że w przyszłości również będę potrafiła sobie poradzić z różnego rodzaju wyzwaniami. I dlatego to jest takie ważne, żeby celebrować to, co osiągamy i żeby cieszyć się z tego i żeby samemu dla siebie bardzo często po prostu zwyczajnie ciągle to podkreślać. Jakie Wy macie na to sposoby? Ciekawa jestem bardzo. Napiszcie mi w komentarzu, może się czymś zainspiruję i zacznę u siebie stosować. A póki co nagranie z pytania na śniadanie jest na pulpicie mojego komputera i odpalam je sobie raz dziennie, żeby sobie przypomnieć, jakie jest fajne. Oprócz napawania się moimi sukcesami w tym vlogu, będziemy również odwiedzać galerię w Katara Village. Postanowiłam, że będę mówiła to tylko po angielsku, bo robię Wam trochę bałagan taki z nazwami, bo e, wioska Katara i takie tam różne Katara Village. Będziecie wiedzieli, o co chodzi. Więc zaglądamy tam do dwóch galerii. Do jednej dlatego, że właśnie tam szłam, a do drugiej dlatego, że akurat mi się trafiła i była bardzo ciekawa. Po czym opowiem Wam trochę o tym, jak wygląda mój zwykły dzień w Katarze. Bardzo często mnie o to pytacie. Wydaje Wam się, że ja tutaj mieszkam na wakacjach, ale tak nie jest. Tak nie jest. Normalna praca też mnie dotyczy. I co potem będzie? Zobaczymy. Na pewno coś nam się jeszcze fajnego, ciekawego przydarzy. Znalezienie fajnego miejsca do nagrywania w Katarze jest naprawdę bardzo trudne, ponieważ tutaj jest bardzo dużo robót drogowych, wszelkiego rodzaju budowy, nawet na Perle, nawet na Madina Centrale, czy w jakichś tam innych częściach, gdzie wydawałoby się, że wszystko już jest skończone, zawsze coś się dzieje. I przez to w tle słychać takie bzzz. I nawet jeśli nie słychać tego tak bardzo, to w momencie, kiedy montuję film i próbuję podłożyć do tego muzykę, to do każdej muzyki jest takie bzzz. Bo jest to wyzwanie. Można sobie poradzić na różne sposoby. Oczywiście można przynieść słuchawki i używać słuchawek jako mikrofonu zewnętrznego, albo też przyczepić sobie taki mikrofon krawatowy. No jasne, jak się go ze sobą ma, to można. <laughs> Trzeba go ze sobą przynieść, ale rzecz w tym, że nawet wtedy, nawet wtedy, kiedy używam mikrofonu, to i tak słychać to buczenie. A teraz to już słychać na mega, bo chyba jestem dosłownie przez płot z jakąś wielką maszyną, która robi coś. Katara nocą to przeurocze miejsce na spacery. Wybrałam się właśnie do galerii i zaparkowałam gdzieś przypadkowo. Zaplątałam się w jakieś tylne uliczki z tylnymi wejściami do restauracji i zobaczcie, co zobaczyłam.
Zaraz obok upragnionego przeze mnie Peru mogłam sobie zobaczyć wystawę na temat gahły, czyli tej kawy arabskiej. Ci, którzy próbują kawy arabskiej, czyli gahwy, po raz pierwszy zazwyczaj jej nie lubią, dlatego że oczekujemy zupełnie czegoś innego. Oczekujemy ciemnego płynu, który będzie taki dosyć gorzkawy albo słodkawy. Tymczasem gahła, arabska gahła, zupełnie inaczej smakuje. To są ziarna, które nie są palone albo są tylko lekko palone, więc zasadniczo nie są palone. Są zmielone i gotowane, więc cała ta goryczka i w ogóle cały ten smak kawy jest wprowadzony do płynu. I w momencie, kiedy gotuje się, również dodaje się różnego rodzaju przyprawy, głównie kardamon. I tak naprawdę to ten kardamon nadaje takiego specyficznego smaku gahwie. Jeżeli zamawiacie sobie coś w restauracji tutaj w Katarze, czy pewnie w jakichś innych arabskich krajach, to jeżeli poprosicie o gahwę, to wszyscy będą wiedzieli, o co chodzi, ale w każdym razie, ponieważ już jesteście ekspertami, to wiecie, że w momencie, kiedy poprosicie o kawę arabską, nie należy oczekiwać czarnej kawy. Tego nie będzie, ale jeśli będziecie mieli ochotę napić się kawy tureckiej, kawa turecka jest mega mocna. To jest taki ziemisty smak. Ja to mówię, że taki trochę z, tej, taki, z takim posmakiem stęchlizny z piwnicy, ale ja bardzo lubię tą kawę, muszę Wam powiedzieć. Ona jest bardzo gęsta. Zwykle podaje się ją w albo małych filiżaneczkach i tam jest pełno mułu w środku. Naprawdę tego mułu jest mnóstwo. Polecam Wam kawę turecką. Możecie poprosić słodką, bardzo słodką albo niesłodką. I wtedy kucharz albo ten, kto przygotowuje kawę, doda Wam odpowiednią ilość cukru według własnego uznania. W tej sali zaaranżowano również swego rodzaju madżlis. Madżlis to jest taki pokój, taka przestrzeń, takie miejsce albo taki salon, do którego zazwyczaj w domach zaprasza się gości. Zwykle do innych części domu nie zaprasza się tutaj gości. Czasami bywa to osobnym budynkiem, ale to bardziej w bardziej bogatych domostwach. Natomiast to, co Wam tutaj pokażę i co nakręciłam, jest bardzo takie charakterystyczne. Przede wszystkim te poduchy, które są miękkie, to są takie materace, które się kładzie zwykle na jakichś takich bardzo grubo ciosanych, bardzo prosto skonstruowanych ławach.
Te ruchome poduchy, te, ten specyficzny wzór, który tutaj zobaczycie też na tych poduchach, to jest właśnie to, w jaki sposób zorganizowane są madżlisy. Zwykle są to siedzenia, czyli takie kanapy, które się tworzy dookoła całego pokoju. Pokazywałam Wam to też również z takiego madżlisu, który był stworzony w bardzo starym domu emira, który jest obecnie częścią Muzeum Narodowego Kataru, więc pamiętajcie, że możecie sobie tam zajrzeć w momencie, kiedy przejdziecie cały ten budynek w kształcie róży pustyni. Możecie również zajrzeć do starego pałacu emira, w którym emir naprawdę mieszkał całkiem niedawno, bo ojciec obecnego emira jeszcze mieszkał w tym pałacu. Zobaczcie sobie, jaki niezwykle prosty ten pałac jest, a jednocześnie ma bardzo dużo pomieszczeń. Ja osobiście całkiem lubię gahwę, muszę Wam powiedzieć, ale raczej nie piję jej z tego powodu, że mam ochotę napić się kawy. Jak mam ochotę się napić kawy, to sięgam naprawdę po kawę, ewentualnie kawę turecką. Natomiast jeśli chodzi o gahwę, ona jest bardzo ciekawa, bardzo dobra, to jest taki sympatyczny, lokalny dodatek do różnego rodzaju słodkości, a gahwę podaje się również z bardzo słodkimi i przepysznymi daktylami. Jako dziecko nigdy specjalnie nie lubiłam muzeów, ani też specjalnie nie lubię ich zwiedzać teraz, kiedy jeżdżę do różnego rodzaju miast. Raczej wolę przyrodę, wolę spacerowanie po miastach. I zastanawiałam się dlaczego, bo w zasadzie niektóre muzea są naprawdę ciekawe. Myślę sobie, że to dlatego, że czułam się w obowiązku zapamiętać wszystko, co tam zobaczyłam. Teraz mam zupełnie inne podejście do chodzenia na różnego rodzaju wystawy, na różnego rodzaju, różnego rodzaju muzeów. Oglądam po pierwsze to, co mnie interesuje. <laughs> Czyli jeśli widzę coś ciekawego, jeśli jest coś fajnego, o czym chciałabym się dowiedzieć więcej, staram się dowiedzieć więcej właśnie o tej konkretnej rzeczy. Jeśli muzeum jest nudne, nieciekawe i zupełnie nie ma tam niczego takiego, co przykuło moje oko, po prostu wychodzę szybciej. To dobrze, bo wtedy nie jestem znudzona, nie jestem znużona, nie tracę niepotrzebnie energii i mm, i zaciekawienia światem, <laughs> ani też nie marnuję swojego podejścia nowego do muzeów, ale też z drugiej strony mam więcej czasu na robienie różnych rzeczy, które bardziej mnie interesują. Nie musimy być, kochani, zainteresowani dokładnie wszystkim. Warto dowiedzieć się czegoś. Chociażby jak idziemy na wystawę zdjęć z Peru, na wystawę zdjęć z Turcji, możemy po prostu sprawdzić w Google Mapach, gdzie Turcja jest, gdzie jest Peru. I myślę sobie, że to i tak będzie bardzo dużo i to już naprawdę będzie dużo więcej niż dużo osób po prostu zwyczajnie wie. Wobec czego, kochani, chodźcie na różnego rodzaju wystawy. Jak będzie nieciekawa, to wyjdziecie szybciej. A może będzie tam coś takiego, co będziecie chcieli zapamiętać, co sobie zapiszecie, albo może zobaczycie coś takiego, co chcielibyście obejrzeć na swoje własne oczy. Bardzo fajną rzecz można zaobserwować tutaj na tym zdjęciu. Zobaczcie, opisane to zdjęcie jest jako śniadanie dwóch osób, właścicieli Centrum Kultury i Sztuki w Istambule. To jest piękny widok na Istambuł i absolutnie cudowne widoki. Co prawda jest powiedziane, że jedzą śniadanie, natomiast widać, że panowie tutaj przyszli tylko na chwilę, leją sobie tutaj herbatkę, no w porządku, a tu w tle widać, jakie mieli przynęty dla mew, żeby tutaj przylatywały po to, żeby zjeść i żeby zrobić im takie fantastyczne tło. Zobaczcie, ile przygotowania i ile pomysłowości wymagało zrobienie tego zdjęcia. A zdjęcie jest moim zdaniem naprawdę fantastyczne. Wykonał je ten pan. Zobaczcie, jak świetnie zastosowana zasada trójpodziału. Wrzucę Wam tutaj zdjęcie, bo zrobiłam sobie print screena z takiej siatki trójpodziałowej. Zobaczcie, na trzeciej części tego obrazka znajduje się dom, a na trzeciej części z prawej strony znajduje się mostek. Słuchajcie, albo raczej jakaś bariereczka, bariereczka, która powoduje, że cały ten krajobraz, ta część ciemna jest taka ciekawa i fajna, której byśmy normalnie nie zobaczyli, gdyby była schowana w jakimś innym miejscu tego zdjęcia. Także mimo tego, że tak jak Was uczę, tutaj jest co prawda akurat horyzont na samym środku, to jednak mimo wszystko to, co artysta chciał pokazać, dokładnie zauważamy natychmiast, jak tylko spoglądamy na to zdjęcie. Zasada trójpodziału. Kolejne przepiękne zdjęcie, ale wyobrażam sobie, że fotograf musiał mieć ze sobą jakiś bardzo ciekawy sprzęt, bo tutaj w rogu, w samym rogu zdjęcia można zobaczyć, jak ktoś robi mu fotę. <laughs> Więc musiał mieć całkiem ciekawy sprzęt po to, żeby robić te zdjęcia tutaj.
No i to jest właśnie wystawa, na której zbyt długo nie zabawię. Wszędzie dookoła piłka nożna, wszyscy fani. Jak najbardziej, jeśli ta wystawa ciągle będzie tutaj w trakcie mundialu, koniecznie wpadajcie. Jest bardzo fajna, bardzo ciekawa, mnóstwo zdjęć w dwóch salach, jeszcze w korytarzu. Aczkolwiek muszę przyznać, że aranżacja jest bardzo ciekawa, bo na podłodze tutaj mamy boisko do piłki nożnej. Myślę sobie, że to bardzo pomysłowe i naprawdę fajnie się tutaj te zdjęcia ogląda. Jedno, co można zauważyć, jeśli ogląda się te zdjęcia, to naprawdę na boisku wiele się dzieje. Ogromna ilość zaangażowania, ogromna ilość emocji, no i przede wszystkim spektakularne skoki, wyskoki, główki. Niesamowite, fajne zdjęcia. Pełny stadion w czasach kowida w dwa tysiące dwudziestym roku. Kiedy jechałam w tą stronę, w końcu udało mi się przyłapać kilka autobusów, które będą woziły kibiców. Jeździ ich tutaj pełno. Widziałam już kilkukrotnie różnego rodzaju kolumny, y, tych testowych autobusów, które trenują kierowców, ale nie udało mi się ich nigdy złapać, dlatego możecie je sobie teraz zobaczyć. Wysyłacie do mnie linki czasami z informacjami o Katarze, z jakichś gazet albo z portali internetowych i pytacie mnie, Kasia, czy to prawda. Fajne to jest, można proceder kontynuować, a ja bardzo chętnie odpowiem Wam na pytanie. Ostatnio widziałam linka do artykułu, który pisze o tym, że w Katarze prawdopodobnie trzeba będzie zapłacić pięćdziesiąt riali za piwo w sklepie i siedemdziesiąt w knajpie. I chciałabym tutaj sprostować, ponieważ po pierwsze w Katarze nie można kupować alkoholu w sklepie. Tutaj, tutaj w sklepie w ogóle nie ma alkoholu. Jest tylko jeden sklep, w którym można kupować artykuły alkoholowe wszelkiej maści i one rzeczywiście są bardzo, bardzo drogie, trzy, cztery albo i pięć razy droższe niż normalnie byśmy kupowali w Europie, ale do tego sklepu trzeba mieć pozwolenie żeby w ogóle wejść. Dlatego w sklepie, moi drodzy, na pewno w Katarze nie kupicie alkoholu nawet w trakcie mundialu. Nie będzie takiej możliwości. Natomiast będzie można kupować alkohol w różnego rodzaju klubach nocnych, będzie można kupować w hotelach, w restauracjach hotelowych, będzie można kupować w niektórych restauracjach, które już w tej chwili mają pozwolenie na alkohol. Podobno, i to są tylko ploteczki, a mam wrażenie, że to są po prostu czyjeś pobożne życzenia, że podobno na Perle restauracje uzyskają pozwolenie na sprzedaż alkoholu tylko i wyłącznie na ten okres. Już kiedyś tak było, że na Perle, czyli tam, gdzie jest, to jest ta sztuczna wyspa, gdzie mieszkają głównie ekspaci, podobno na Perle już był kiedyś taki okres, że tam faktycznie restauracje sprzedawały alkohol i w momencie, kiedy ta licencja została im odebrana, bardzo wiele restauracji tam się niestety zamknęło z tego powodu. Natomiast teraz nie można, nie podejrzewam, szczerze mówiąc, żeby to faktycznie wróciło, ale wiemy już w tej chwili, że podczas mundialu będą strefy kibica, w których będzie można kupować alkohol. Ile on będzie kosztował, tego nie wiem. W tej chwili puszka albo mała butelka piwa faktycznie zaczyna się od pięćdziesięciu złotych. Jeśli chodzi o butelkę wina, to w restauracji, w klubie zapłacicie za nią mniej więcej trzysta, czterysta i więcej riali. Natomiast jak to będzie w strefach kibica, ile ten alkohol będzie kosztował, w jaki sposób będzie można go kupować, tego jeszcze dokładnie nie wiem. Wiem na pewno, że te strefy kibica też nie będą alkoholu sprzedawały przez cały czas. To będzie na jakiś czas przed meczem i na jakiś czas po meczu. Będzie jedna strefa kibica, która będzie sprzedawała alkohol przez bardzo długi czas. Ona będzie gdzieś w okolicy Kornisza, więc to będzie ta taka bardziej em, centralna strefa kibica, do której będą trafiali wszyscy. Nie podejrzewam, żeby ten alkohol był tani, dlatego że na alkoholu i produktach z wieprzowiny <laughs> jest nałożony podatek od grzechu, dlatego za te produkty płacimy kilka razy więcej niż one normalnie kosztują. Także, no cóż, nastawcie się, moi drodzy. Bardzo fajne pytanie dostałam też w wiadomościach prywatnych ostatnio na Instagramie, które brzmi tak. Czy jest potrzebna jakaś licencja albo jakaś zgoda na nagrywanie, na przykład metra, szejków na wielbłądach albo tego parku czy tego supertargu? Bo rozmawiałam z jedną osobą, która mieszka w Katarze, który chyba drugi albo trzeci rok, i ta osoba przedstawia to tak, że boi się i wypatruje, czy policja nie będzie jej przeganiać. Sami widzicie, co ja kręcę, co nagrywam i widzicie, co można ewentualnie zobaczyć w moim vlogu. I muszę przyznać, że przez pierwsze lata mojego pobytu tutaj w Katarze czułam się dokładnie tak samo jak ta osoba, która mówiła o tym, że cały czas wypatruje, czy policja nie będzie jej przeganiać. Jak tylko przyjechałam tutaj, to zostało mi powiedziane, że nie wolno fotografować i filmować budynków rządowych. W międzyczasie również gdzieś tam przeczytałam, że nie wolno filmować kobiet tutaj w Katarze.
I faktycznie staram się tego nie robić. Jeżeli jestem gdzieś tam jakiegoś, blisko jakiegoś budynku rządowego, to staram się albo być tak oczywista w swoim nagrywaniu, że jak ktoś już będzie chciał mnie przegonić, to mnie przegoni, albo też po prostu zwyczajnie tego nie robię, wobec czego nie znajdziecie na moich vlogach i na moich zdjęciach budynków rządowych, no bo rzeczywiście ich, poza tym one są zazwyczaj za wielkim murem, więc trudno je czasami sfotografować. Trzeba się wtedy bardzo starać, ale też po co? Dla moich vlogowych potrzeb jest to kompletnie nieistotne. Jeśli chodzi o kobiety, to staram się albo robić to w tak jasny i oczywisty sposób, że mogą się odwracać, mogą, kiedy tylko mnie zauważą, to uciekną i tam się chowają albo coś w tym stylu. Ale też staram się to tak, tak robić, żeby nie było widać twarzy, tylko gdzieś tam sylwetkę i, i nic więcej. Niepotrzebne mi są kłopoty. Tak po prostu. Natomiast faktycznie bardzo mnie to stresowało na samym początku i bardzo się bałam, że to się źle skończy i że ktoś mnie tutaj zaaresztuje. Nie zdarzyło się to przez tyle lat, kiedy tutaj mieszkam, ale też nie przeginam. Był taki moment, kiedy zauważyłam turystów i turyści fotografują i filmują, słuchajcie, wszystko jak opętani. <laughs> No i dobrze, no. I też zauważyłam, że ich nikt nie zaczepia, nikt ich nie przegania, nikt ich nic złego nie mówi, a też w momencie, kiedy pojawiam się na suku z moją kamerą, to zazwyczaj pojawia się mnóstwo osób, które chcą mi powiedzieć hello, jak się masz, i chcą w tej kamerze się w jakiś sposób pojawić. I to ja oczywiście witam z przyjemnością, z radością i jak najbardziej wykorzystuję do tego, żeby te moje obrazy wyglądały ciekawie, fajnie i interesująco dla Was. Taki jest mój sposób na to nagrywanie. Faktycznie jest tak, że trzeba zwracać na to uwagę. Jeżeli ktoś mi macha ręką, że sobie nie życzy, to wtedy wyłączam i wyrzucam taki plik zazwyczaj, no bo dlaczego miałabym umieszczać kogoś w moim filmie, skoro on sobie tego nie życzy? Myślę sobie, że szczególnie teraz, kiedy mamy telefony komórkowe, gdzie w zasadzie możemy nagrywać i fotografować każdego w każdej chwili, tym bardziej ważne jest to, żeby każdy miał prawo powiedzieć nie. Dlatego pewnie, że to w jakiś sposób ewoluowało w trakcie, kiedy nagrywałam, ale coraz bardziej się przychylam do tego, że staram się, żeby było widać widoczki, żeby staram się, żeby było widać ludzi jako grupę, natomiast y, szczególnie jakichś konkretnych osób staram się nie filmować, chyba że widzę, że faktycznie im to nie przeszkadza albo wręcz y, wciskają się w kamerę. Dlatego jak ktoś macha, że nie, to nie. I już. Jest tyle okazji do tego, żeby sfotografować albo sfilmować coś fajnego, że naprawdę mogę to zrobić gdzie indziej, z kim innym, w jakichś innych okolicznościach. Fajne pytanie dostałam ostatnio też pod filmikiem, pod ostatnim vlogiem, gdzie puszczam Wam zajawki ozdób świąteczno-bożonarodzeniowych tutaj w Katarze. I pytanie było o to, czy tutaj puszczają taką muzykę świąteczną. Słuchajcie, tej muzyki świątecznej często się tutaj raczej Nie doświadcza w takich miejscach bardzo publicznych. Chyba że to są hotele, chyba że to są specjalne brunche bożonarodzeniowe, wtedy oczywiście, ale tak w restauracjach, w kawiarniach to raczej nie. Czasem zdarza się, że wmiksują jakąś tam muzykę świąteczną i faktycznie ona jest. Raz udało mi się to usłyszeć chyba nawet w ciągu roku, gdzie komuś się po prostu muzyczka spodobała i w-, wkleił ją sobie gdzieś tam w playlistę. Ale raczej takiej muzyki świątecznej się tutaj nie uświadcza. Coś Wam pokażę. Bardzo mi się podoba, jak oni wpisali sobie w te angielskie słowa dotyczące Mistrzostw Świata taki arabski charakter pisania, bo jak widzicie, tutaj jest taka wielka przerwa pomiędzy literkami, mimo tego, że to jest jedno słowo. W arabskich napisach, w arabskich literkach ta przerwa coś oznacza i faktycznie jest tak, że się ją pisze. To nie jest tak, że to jest przerwa pomiędzy literami. Podoba mi się taki sposób dodania takiego arabskiego, lokalnego charakteru do tego, w jaki sposób pronu-, promuje się Mistrzostwa Świata. Jest to całkiem pomysłowe i trzeba przyznać, że Katarczycy faktycznie starają się tutaj ten arabski styl, arabski charakter wpisać w promocję tego wydarzenia, tak żeby było widać, że ten konkretny element pochodzi właśnie z tych Mistrzostw Świata. Obawiam się, że ten vlog może się zrobić trochę przydługi, dlatego ja już skończę z Wami dzisiaj rozmawiać o tym, w jaki sposób mój dzień wygląda, opowiem Wam w następnym odcinku, dlatego subskrybujcie ten kanał po to, żeby żadnego odcinka mojego vloga nie przegapić. Jeśli macie jakieś pytania albo jakieś informacje chcecie sprawdzić na temat Kataru, wrzucajcie mi w wiadomości prywatne na Instagramie albo piszcie tutaj w komentarzach. Bardzo chętnie różnego rodzaju rzeczy dla Was sprawdzę.